Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj niedziela, 9:15, pobudeczka, pobudeczka. Króciutka audycja, żeby nie zabierać Wam dużo czasu z niedzieli. Niedzielne sermonium, to znaczyło wykład. Oryginalne znaczenie słowa później nabrało znaczenia kazanie przez... Znaczenie tego słowa zostało zawładnięte przez Kościół katolicki. A więc króciutki wykład na niedzielę, króciutkie kazanie na niedzielę. Ktoś mi zadał pytanie, czy nie boję się, że w związku z tym, co głoszę, co kwestionuję w końcu te podstawowe dogmaty wiary, że Kościół mnie nie załatwi, zlikwiduje. Kościół już nie likwiduje. To już te czasy przeszły. Ze względów energetycznych. Ja myślę, że zrozumieli, że zlikwidowanie każdego kogoś, kto się przeciwstawia w taki czy inny sposób, niszczy energetycznie, wibracyjnie. Państwa, które likwidują niewygodnych sobie ludzi, obciążają się tymi negatywnymi wibracjami i prędzej czy później takie państwo przestanie istnieć, przestanie funkcjonować. Także Kościół już wyciągnął lekcję, jest o wiele mądrzejszy od władców i zwierzchników wielu, wielu państw i nie likwiduje już ludzi, którzy się w taki czy inny sposób są niewygodni. A ja widzę, że zaczynam być niewygodny w tym kraju, w Polsce, dla wielu ludzi, którzy chcą się kurczowo trzymać starych, starych pouczeń, nie wiedząc, że są to pouczenia przekręcone, krzywdzące, że wraz z tymi dyktowaniami zawartymi w 6 tomach, a będą też jeszcze większa wiedza przyjdzie po wydaniu Biblii XX wieku, dyktowań Jezusa Boga, którą planuję wydać na początku przyszłego roku, przed Wielkanocą. Zobaczymy, czy mi się uda, czy uzyskam też jakieś od Was wsparcie i pomoc. Najlepiej kupujcie książki z dyktowaniami, wtedy wspieracie ten projekt. Kupujcie je dla siebie, dla znajomych, czytajcie i wyciągajcie sami wnioski.
Włączcie swoje serca, swoje myślenie i zastanawiajcie się, czy przypadkiem wiedza zawarta w tych dyktowaniach nie jest tą nieprzekręconą prawdą Bożą, a te pouczenia, którymi jesteśmy przeładowani od dziecka, nie są przypadkiem przekręcone, fałszywe przez wieki. Na zakończenie dzisiejszego wykładu kazania jakieś pozytywne cytaty, bo jest niedziela. Ale bieda tym, którzy swoją niewiarą, złą wolą czy też ignorancją będą hamować najważniejszą decyzję. Jezus Bóg. Ale nie będziemy się nad tym zatrzymywać. To będzie tematem innej audycji. Bieda tym, którzy swoją niewiarą, złą wolą czy też ignorancją będą hamować najważniejszą decyzję. O jaką decyzję chodzi i kto? To już się możecie domyślać, że zwierzchnicy w Watykanie będą odpowiadać za niewypełnienie woli Boga. A teraz coś pozytywnego, tak jak mówiłem, na niedzielę. Dlatego, gdy ponownie się urodziłem znowu w Polsce, spotkałem znowu, ale tym razem jako swoją matkę. Spotkałem znowu to cudo, Marysieńkę. Jan III Sobieski. A więc spotkali się, bardzo się kochali, my też się spotykamy. Oni, będąc wtedy małżeństwem, spotkali się jako matka i dziecko. A co Marysieńka Sobieska w tym temacie? Jakie to cudowne, że życie może toczyć się nie jeden raz i po jakimś czasie wplatać się w drugie. Że znowu możemy być razem, że na jednym życiu się nie kończy. Ale tu muszę zaznaczyć, jakie to szalenie ważne, żeby być dobrym człowiekiem. Królowa Marysieńka Sobieska. Miłość jest największym motorem życia. To jest wielka łaska, że otrzymaliśmy ten wielki dar miłości. Bo cóż by ten świat był wart, gdyby nie było miłości. Tak podyktował król Edward VIII, książę Windsoru, który abdykował, bo poślubił rozwódkę Wallis Simpson. I tutaj obydwa te związki są dyktowania tych czterech ludzi w duchu, które się bardzo kochały. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Polecajcie znajomym i cieszcie się niedzielą. Do wtorku, do usłyszenia. We wtorek czeka nas bardzo ciekawe dyktowanie. Do usłyszenia, do miłego.